Czyli tak, rzodkiewki. Oczywiście pozbywam się tych tutaj, tej całej naci, tutaj tych korzonków. Będę je ścierała na tarce o grubych oczkach. W naczyniu takim tutaj przezroczystym, taka warstwowa sałatka. Będzie coś ala ta wcześniejsza, tylko tym razem z majonezem. Czyli tak, rzodkiewki. W zależności od ilości po prostu żądanej sałatki. Zobaczę, czy mi tutaj wszystko pójdzie. I do tego tak, mam tutaj szczypiorek. Rzodkiewki, jak mówiłam, zaraz zetrę. Szczypiorek pokroję. Jeden ogórek, jeszcze kupny. Wiadomo, jeszcze dużo czasu do swoich. Jeden pomidorek. Sól, pieprz będzie do smaku. Majonez. I kukurydza tym razem. I ja się zaraz zabieram za po prostu ścieranie. Tutaj mam naczynie, za starcie rzodkiewki na grubych oczkach, pokrojenie szczypiorku, pomidorka, ogórka, odcedzę rzodkiewki, wszystko przygotuję i będziemy układać sałatkę. Wszystkie składniki już mam przygotowane, więc zaraz przejdziemy do układania naszej sałatki. Tak, tutaj widać jest pokrojony szczypiorek na desce, ogórek obrany w plasterki pokrojony, pomidor takie mniejsze ćwiarteczki. Tu mam już kukurydzę, zlałam wodę. Na dno tutaj miski, widzicie, wyłożyłam połowę z rzodkiewek startych, wszystkie starłam, a tutaj jest druga część, która pójdzie na wierzch. No dobra, czyli tak, to na razie odstawimy i zajmujemy się robieniem sałatki. Standardowo wiadomo, sól i pieprz, czyli dajemy troszkę soli, troszkę pieprzu na to. Tak naprawdę myślę, że dowolność układania jest to już uzależniona bardziej od Was. Tak więc dajemy. Może najpierw damy szczypiorku na tą rzodkieweczkę połowę, mniej więcej. O, żeby fajnie to kolorystycznie potem wyglądało. Na to pomidorków połowa, dwie warstwy zrobię. O.
Takie. Jakby tam było mało pomidorka, to wiadomo. I ogórek wkładamy. Mniej więcej połowę ogórka. Posolę i popieprzę. Pieprzymy i solimy. Teraz kukurydza. Mniej więcej połowa kukurydzy na to. I wykładamy majonez. O. I zaraz sobie rozsmaruję, rozłożę warstwę majonezu. O. Żeby była fajna warstwa majonezu, może jeszcze troszeczkę. O. I mamy już pierwszą tutaj warstwę, można powiedzieć, zrobioną. I zaczynamy teraz. Będę pewnie dawać, w pierwszej kolejności dam pomidora. Tutaj. O. Czekajcie, jeszcze sobie troszkę pomidora dokroję. Dokroiłam jeszcze pół pomidorka do tego. Teraz dam szczypiorek na to. Pozostałą część ogóreczków dajemy. Ogórków już nie będę dokraiwać, ile jest, tyle będzie. Kukurydza. I teraz damy majonez i na wierzch damy rzodkiewkę. Jeszcze zapomniałam dodać troszkę soli i pieprzu, już uzupełniamy. O, proszę. I majonez na wierzch. Taki mały słoiczek akurat na taką sałatkę majonezu. O. Starać się wygrzebać jak najwięcej ze słoika.
Myślę, że będzie ok. I teraz na wierzch posypuję rzodkiewką. Jak mi się po prostu ta rzodkiewka zostanie, to sobie wezmę szczypiorku i śmietany i sobie takie zrobię szczypiorkiem ze śmietaną, ale będę się starała, żeby ją tutaj wyłożyć ładnie, żeby to wyglądało. O. A myślę, że się zmieści. Jest ok. O. Dobra, czekajcie, rękę wytrę. Mi się wszystko klei. I wygląda to w ten sposób. O. I może jeszcze jakoś tak fajnie zrobię z tego. Z pomidorka takie tutaj jakąś zupkę. No wiesz, czy jak. O. Będzie to jakoś fajnie tak wyglądało. Jakiś taki kwiatek. O. Czy tam mam chyba coś koperku w lodówce, zaraz przyniosę. O, to nie musi być tak koniecznie, widzicie? O, szczypiorku chyba też zostało. Zaraz weźmiemy kapkę szczypiorku jeszcze tutaj po wierzchu, tak fajnie popruszymy tym szczypioreczkiem. O, został ten kawałek jeszcze pomidora, tego tutaj damy. O, taki kwiatek. O, posypię szczypiorkiem po wierzchu. Czekajcie, przyniosę ten koperek. Chwila, moment. I mam ten koperek. On już troszkę taki lekko przewiędnięty, ale to nic nie szkodzi. Sobie tak tym koperkiem jeszcze tak w koło fajnie ozdobię, żeby tak fajnie, kolorystycznie, zieloniutko wyglądało. I oczywiście zaraz dajemy, posolimy po wierzchu, popieprzymy i voilà, gotowe. Zaraz Wam przekroju pokażę. To wygląda. Nie sprzątnę ten bałagan w koło.
I tutaj z boku już zdjęłam telefon ze statywu, wygląda w ten sposób. Już wiecie, nie będę Wam dogrywać już tutaj po tym, jak ona tutaj już będzie nakładana. Ładnie się prezentuje, można nawet na jakąś fajną imprezkę sobie zrobić taką sałatkę. I przede wszystkim jest możliwość wykorzystania dużej ilości rzodkiewki, jeżeli ktoś ma w własnym ogródku. Będą na pewno jeszcze inne jakieś, wiecie, sałatki. O, wstanę. Ozdobić sobie też można jak kto lubi. Ostatnio kroiłam plasterki, teraz zdecydowałam jednak, że zetrę tą rzodkieweczkę. Jeżeli ktoś naprawdę lubi, może sobie zrobić również z jakąś wędlinką, coś oraz sałatka warzywna i też może być dla osób, które nie tolerują mięska, takie sałatki wegetariańskie i pyszny dodatek do obiadu i nie tylko. I tak to wygląda. A ja się żegnam. Pa!